A wejże ty sobą mnie, ja konika napoję. A wejże ty me serdeńko sobą mnie, ja konika me serdeńko napoję. A wejże ty me serdeńko sobą mnie, ja konika me serdeńko napoję. Siana owsa założę, do ognia przyłożę.
Szanowni Państwo, pokrótce ten pomysł utworzenia tego klubu seniora w naszej gminie to w mojej głowie gdzieś tam się rodził w dwa tysiące siedemnastym roku. Robiliśmy wstępne koncepcje, wiedzieliśmy, że ten budynek dawnej szkoły w Dzboniu stanowi mienie komunalne. No niestety przez wiele lat już nieużytkowany, w fatalnym stanie niszczał. Wydawało się, że ten pomysł może się udać z wielkimi obawami tak naprawdę, bo przeznaczając i środki samorządowe, i aplikując o środki rządowe, obawialiśmy się, jak to będzie z zainteresowaniem. Mieliśmy troszkę obaw, dlatego że mamy Dzbonie. Nie jest to miejscowość gminna, troszkę problemy z komunikacją, aczkolwiek teraz już z perspektywy czasu, bo klub funkcjonuje od tego roku już dość długo. Ja osobiście wiem, że zresztą i Państwa obecność dzisiaj też w tym dniu świadczy o tym, że pomysł chyba był udany. Zastanawiamy się również tutaj już z radnymi, czy nie będzie szans i możliwości finansowych, żeby jeszcze tego typu obiekty gdzieś na terenie gminy zostały utworzone. Nic nie obiecujemy, bo wiecie Państwo, że to również się wiąże z pewnymi zobowiązaniami finansowymi, ale takie, takie plany i rozeznanie robimy. W dwa tysiące siedemnastym w grudniu złożyliśmy ofertę, tak to się fachowo nazywa, do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej o wsparcie finansowe na utworzenie tego klubu. Kwota, którą, którą mogliśmy uzyskać, to było sto pięćdziesiąt tysięcy na utworzenie właśnie tego typu obiektu. Te środki udało się pozyskać i w dwa tysiące osiemnastym również podjęliśmy decyzję o wyborze wykonawcy, tworzenie. To był remont tej dolnej kondygnacji, na której tu się znajdujemy, i wyposażenie. Łącznie samorząd wydał około trzysta tysięcy na ten cel, w tym sto trzydzieści osiem tysięcy w zaokrągleniu to były środki dotacji z ministerstwa, z programu Senior. W tym roku również na początku, w styczniu, złożyliśmy kolejny wniosek na tak zwane utrzymanie działania klubu i też dostaliśmy wsparcie. Mamy zadeklarowanych, nie mamy jeszcze podpisanej umowy, ale również te środki już są, została ogłoszona lista rankingowa, mamy trzydzieści sześć tysięcy na rok pomocy pewnej na funkcjonowanie. Ja tylko przypomnę, bo to może być istotne, myśmy pierwotnie zakładali, że będzie piętnastu uczestników w klubie. To był pierwotny pomysł. Jak składaliśmy, jak składaliśmy kolejny wniosek na utrzymanie tego w bieżącym roku, to już myśleliśmy, że te dwadzieścia osób to będzie, to będzie no, tak docelowo, bo braliśmy pod uwagę, że tu problemy z dojazdami, państwa może po prostu nie być takiej możliwości. No, miło jest nam w tej chwili, Państwo już wiecie, że uczestników po ogłoszeniu naboru, to była ostatnia sesja grudniowa Rady Gminy, kiedy to informację publicznie podaliśmy, ogłosiliśmy łącznie z regulaminem funkcjonowania listę, takie dróżki przygotowaliśmy Państwu do zgłaszania się i tak naprawdę doszliśmy do liczby sześćdziesięciu uczestników. Natomiast to są miejsca. Tak naprawdę, tak jak Państwo już wiedzieliście, tutaj pani Małgorzata Kołakowska, kierownik, też informowała o tym, że można się wymieniać, to znaczy w, w poszczególnych dniach mogą przyjeżdżać inne osoby. Mamy od poniedziałku do piątku ustalony harmonogram. Harmonogram w ogóle jest już przygotowany na cały rok. Taki w zarysach funkcjonowania tego są wycieczki, są spotkania z, ze specjalistami tutaj na miejscu. W części te, te zadania i te pomysły na spędzanie tego czasu tutaj pomoc sobie wzajemnie ustalacie Państwo razem. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście Państwo tutaj tak licznie i nie tylko w dniu dzisiejszym, ale tak na co dzień, kiedy tutaj zaglądam, to jest tak naprawdę największa radość dla nas i potwierdzenie tego, że warto było takie miejsce na terenie naszej gminy utworzyć.
Ja kalinkę łamała, na ułana wołała, ja kalinkę weselenko łamała, na ułana weselenko wołała. Żeby ja wiedziała, czemu ja się piję, to by mu zaniosła kupę uwolnienie. Żeby ja wiedziała, Gdzie Jasiowi, to by mu zaniosła w pierogi.
W imieniu wszystkich seniorów chciałam bardzo serdecznie podziękować władzom gminy za utworzenie takiego klubu seniora w Dzboniu. W naszej gminie seniorzy stanowili już od dawna bardzo aktywną grupę społeczeństwa. Od lat funkcjonuje klub seniora przy gminie, przy gminnym GOK-u. Od dwóch lat funkcjonuje stowarzyszenie zrzeszające również seniorów. Także takie miejsce spotkań było naprawdę bardzo potrzebne dla tych seniorów, czego właśnie dowodem jest dzisiejsza obecność i no i wcześniejsza, bo już funkcjonujemy od dwudziestego pierwszego stycznia. Także myślę, że wszyscy są bardzo zadowoleni z tego, że taką, takie miejsce powstało. Chętnie seniorzy uczestniczą w różnych warsztatach tematycznych, w wyjazdach do kina, w wycieczkach, no i mają gdzie przyjść, wypić kawę, porozmawiać. Także naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy władzom gminy. Wielkie brawa się należą.
Nie chodź koło róży, nie otrząsaj kwiatu, nie chodź koło róży, nie otrząsaj kwiatu, nie chodź do dziewczyny, nie bałamuć światu, nie chodź do dziewczyny, nie bałamuć światu. Ja ci się nie pytam, czyś majątek miała, ja ci się nie pytam, czyś majątek miała, jeno ci się pytam, czy nie będziesz chciała, jeno ci się pytam, czy nie będziesz chciała. Chciałabym jak chciała, ale nie takiego, chciałabym jak chciała, ale nie takiego, ładnego, zgrabnego, w kochaniu stałego, ładnego, zgrabnego, w kochaniu stałego.
Szanowny Panie Wójcie, Pani Małgorzato, tutaj szefująca. Kochani moi, Szanowni Państwo, myślę, że to, czego jesteśmy świadkami, trzeba czytać troszeczkę szerzej, troszeczkę dalej patrząc. Bo też mówi o pewnej specyfice Tego, co dzieje się wśród nas. Jak wiecie, z gminą Opinogóra z przerwami, ale ciągle gdzieś tam duchowo przez znajomych obecny jestem dwadzieścia pięć lat, właściwie dwadzieścia sześć lat. Pamiętam szkoły, które funkcjonowały na terenie tej gminy. Ile tych szkół było tak naprawdę? Była szkoła tu w Dzboniu, była szkoła w Trętowie, była szkoła w Kobylinie, w Pałukach, w Władysławowie, Opinogórze, Kołaczkowie, więc mieliśmy chyba tych szkół z osiem przynajmniej na terenie. Natomiast e, teraz właściwie zostały te szkoły trzy z tych ośmiu. O. Świadczy, prawda, dokładnie. Świadczy to też troszeczkę o zmianie struktury wiekowej tej gminy, tak zresztą co dzieje się w całej Polsce. E, tego o tym właśnie, że chociażby wchodząc w czasie kolędy, to w tym roku bardzo mocno zauważyłem, jak ta parafia opinogórska też zwyczajnie się starzeje. Pewnie sąsiednie tak samo. Właściwie całe ulice starszych osób. Niektóre tak, tylko starszych osób. Szkoły zamieniają się właśnie w domy seniora. To jest znak naszych czasów. Trzeba zadać sobie pytanie, mimo wszystko zawsze, co dalej, co po nas. I to pytanie gdzieś tam jest takim pytaniem bardzo niepokojącym. Oto jest to, co dzisiaj przeżywamy, to jest właśnie jednocześnie taki bardzo wyraźny znak naszych czasów. Szkoły, w których były dzieci, zamieniają się właśnie w domy, kluby seniora. Dobrze, że i cieszy fakt, że pan wójt ten problem zauważył i że też gmina próbuje ten problem jakoś właśnie rozwiązywać. Kiedyś gdzieś tam to życie koncentrowało się wokół tych najmłodszych, wokół dzieci. Właściwie cały świat wokół nich się kręcił jako ku przyszłości. Natomiast zostaliśmy my. Ja też już pięćdziesiąt trzy lata, to też już niedługo może do was dołączę.
To jeszcze nie. Nie, nie przyjmę.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt plus.
<laughs> Więc, więc kochani moi, dobrze, że są takie miejsca, bez wątpienia, w których można się spotykać, można powspominać, ale będąc w tych miejscach, nie możemy zatrzymać się li tylko na jakiejś e, prostej rozrywce, zabawie czy powspominaniu.
Po cóż jest starszy człowiek? Ma być bez wątpienia świadkiem i strażnikiem pewnych wartości, pewnych symboli, pewnych rzeczywistości ponad. I myślę, że oprócz tego, że tak powiem, zawodowego przeznaczenia tego miejsca i mam nadzieję i serdecznie proszę, aby był również tym domem w prawdziwym sensie tego znaczenia. Domem, w którym pielęgnuje się to, co święte i to, co wartościowe.
Bielusieńko zakwitała, bielusieńko zakwitała, czerwone jabłuszka miała, czerwone jabłuszka miała. A któż mi je będzie zrywał, a któż mi je będzie zrywał, kiedy się mój Jaś pogniewał, kiedy się mój Jaś pogniewał. Pogniewał się nie wiem o co, pogniewał się nie wiem o co, chodził do mnie nie wiem po co, chodził do mnie nie wiem po co.